Pozdrawiamy od razu przekazuję pozdrowienia od Agnieszki Jastrzębskiej. Agnieszka u nas na kanałach, droga Ewo, zdradziła tajemnicę, że Ewa Minge oddała serce, a na balu pojawi się
Tak, ja słuchajcie, ten środek zaręczynowy bardzo przepraszam, jeżeli to jest sejfie, ponieważ jest tak cenny, że ja się boję go nosić na co dzień. Do tej stylizacji nie do końca pasuje. Ja się przyznam, że moja reakcja była taka, Boże, jakie piękne, ale ja się boję to nosić i w ogóle na drugi dzień święta Bożego Narodzenia dostałam miniaturkę i obiecuję, że na kanałach Dzień Dobry TVN zrobimy premierę, ja go pokażę, jak będę sobie tego
Przepraszam, czy znaczy, że Ewa Minge jest taką szczęściarą, że dostała dwa?
Ja mam prawą rękę i lewą rękę, więc mój narzeczony poprosił mnie o prawą rękę i o lewą rękę. Potem dorzucił, że tak, ma świadomość, że mam jeszcze nogi, nadgarstki i te sprawy.
Jest jeszcze szyja na coś do zawieszenia?
A nie, szyja już jest zawieszona. <laughs>
Cudownie. Ewa, mówiło się, że ślub z rozgłoszeń w Rzymie, a tak naprawdę będzie się w tajemnicy, to będzie wielki ślub, o którym będzie mówiła cała Polska i nie tylko.
To nie będzie ślub, o którym będzie mówiła cała Polska i nie tylko, ponieważ mój narzeczony nie jest show biznesu. Ja zawsze swoje życie prywatne chronię. Oczywiście jako osoba publiczna trochę go pokazuję, natomiast te moje takie najprywatniejsze historie zachowuję dla siebie, dla moich bliskich. Myślę, że nie ma się czym chwalić. Tym, że jestem szczęśliwa, pochwaliłam się. Jak wyjdę za mąż, obiecuję, pochwalę się, ale mój ślub nie będzie show, ponieważ my jakby mamy takie zasady, że już w naszym wieku to jest nasza uroczystość, chowamy ją kompletnie dla siebie. Także na pewno nie będzie też ślub medialny, muszę wszystkich zasmucić, ale sukienkę swoją pokażę, będzie niebanalna. Z mojej kolekcji wybrał ją już mój narzeczony, mój mąż, więc bardzo podobną do ślubu stworzę.
Ja myślę, że zakochał się też w twoim pięknym i dobrym sercu, bo dołączasz się do Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ja tu dzisiaj cały czas mówię, że będziesz i powiesz, co dajesz na licytację. Co Ewa Minge daje na licytację Wielkiej Orkiestry Świątecznej?
Ja zacznę od tego, że wspieram wszystkie dobre akcje. Jesteśmy tak naprawdę na tle okien za choinką mojej fundacji Black Butterfly z Domu Życia, który działa w Zielonej Górze. My wszyscy, nasze motyle czarne i te chore, i te zdrowe, i wolontariusze, absolutnie dołączamy się do Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jest to fantastyczna akcja. No i cóż, no chcę spełnić czyjeś marzenie. Ponieważ spełniam marzenie różnych gwiazd na całym świecie, postanowiłam osobie, która wylicytuje u mnie swoje marzenie, zaprojektować razem z nią suknię marzeń. Zaprojektuję ja, ale ta osoba będzie uczestniczyła w całym procesie projektowania.
Czyli to nie jest tak, że ty dajesz już gotową, tylko osoba, która wylicytuje, zgłasza się do ciebie i razem stworzycie projekt.
Wiesz co, jak Kopciuszek jechał na bal, to pojawiła się dobra wróżka i ta dobra wróżka pod Kopciuszka zaprojektowała, a nie wzięła z tej gwiazdy, z tej gwiazdy czy z tego pokazu. W związku z tym ja bym chciała dla Kopciuszka, który możliwe, że jest księżniczką, A może jakiegoś księcia, który dla swojej księżniczki to zaprojektuje, udowodni, że życie jest bajką i obiecuje, że będzie to najpiękniejsza suknia świata i będzie ukoronowaniem i spełnieniem marzeń osoby, która ją wylicytuje. Na wymiar. Nikt się nie będzie musiał wciskać za małą, bo modelka, nikt się nie będzie musiał wciskać za długą, za krótką, tylko zostanie stworzona specjalnie dla tej osoby. Tak jak przygotowujemy suknię od couture dla arabskich księżniczek, dla gwiazd światowego formatu, show biznesu i tak jak powstawała sukienka dla jednej z czołowych gwiazd TVN-u, Małgosi Rozenek, która przecież zrobiła taką furorę.
Światowego show biznesu.
Jestem przekonana, że ta sukienka, którą zaprojektujemy, zrobi również taką furorę.
Ewa, życzę Ci tego, żeby w tym 2017 roku udało Ci się zatrzymać tajemnicę Dzień Biegu, o której powiesz tak. Wszystkiego dobrego, pozdrawiamy z Zielonej Góry, a za moment szczegółowa.
Dziękuję wszystkim. Pozdrawiam. Dajcie mi torebkę ktoś. Ja mogę.